W sądzie panowała ciężka atmosfera. Drewniane ławki skrzypiały pod ciężarem zgromadzonych ludzi, a echo kroków odbijało się od marmurowych ścian. Sędzia Olivia Harper, znana z chłodnej sprawiedliwości i bezwzględnego przestrzegania prawa, spojrzała surowo na kolejnego oskarżonego, który miał stanąć przed nią tego dnia. Gdy podnosiła akta kolejnego przypadku, nie spodziewała się, że ten moment wstrząśnie jej życiem bardziej niż cokolwiek, co dotąd przeżyła na sali sądowej. Strażnik sądowy poprowadził przed nią bezdomnego mężczyznę: wytarte spodnie, brudna koszula, nieogolona twarz, smutne oczy, w których jednak tliła się resztka godności. Mężczyzna wydawał się zupełnie obojętny na swoje położenie, jakby pogodził się z losem, który zgotowało mu życie. Oliwia, zgodnie z procedurą, rzuciła okiem na kartę aresztu, aby odczytać nazwisko Jonathan Reed. Przez ułamek sekundy jej ręka zadrżała. To nazwisko było jak duch z przeszłości, wywołując wspomnienia, które od dawna próbowała wymazać ze świadomości. Jej serce przyspieszyło, a w gardle pojawiła się nagła suchość. Próbowała zapanować nad emocjami, ale kiedy spojrzała jeszcze raz na mężczyznę, coś w jego spojrzeniu przypomniało jej dzieciństwo, czasy, gdy nic jeszcze nie było skomplikowane, a przyjaźń była wszystkim. Jonathan Reed, czy to możliwe, że to ten Jonathan? Chłopiec, który kiedyś stanął w jej obronie, gdy została napadnięta na obrzeżach Starego Parku? Tysiące myśli przewinęło się przez jej głowę w jednej chwili, ale musiała zachować pozory. Podniosła wzrok i zadała rutynowe pytanie o imię i nazwisko oskarżonego, choć doskonale znała odpowiedź. Głos Jonathana był chrapliwy, zmęczony życiem, ale wciąż miał tę samą nutę, którą pamiętała sprzed lat. Potwierdził swoje dane, a Oliwia poczuła ukłucie bólu w sercu. Jak to się stało, że ktoś, kto miał w sobie tyle dobroci, znalazł się na samym dnie społeczeństwa? Przeglądając akta, zauważyła, że Jonathan został zatrzymany za kradzież chleba i konserw w lokalnym sklepie. Łączna wartość $9.50. Za tak drobne przewinienie miał teraz odpowiadać przed sądem. Patrzyła na niego i czuła, jak wzbiera w niej gniew, nie na niego, lecz na system, który pozwolił, by ludzie tacy jak Jonathan zostali zapomniani i porzuceni. Zamiast od razu rozpocząć formalne przesłuchanie, Oliwia zrobiła coś nieoczekiwanego. Odłożyła akta na bok, zdjęła okulary i po prostu patrzyła na niego przez dłuższą chwilę. Jonathan unikał jej wzroku, przyzwyczajony do obojętności lub pogardy, ale Oliwia nie potrafiła odwrócić spojrzenia. W jej głowie pojawiły się obrazy małego miasteczka, starego mostu, za uliczki, gdzie pewnego dnia, jako przestraszona dziewczynka, została zaczepiona przez grupę starszych chłopców. I wtedy pojawił się on, Jonathan.
Nie zastanawiając się ani chwili, rzucił się w jej obronie, choć był o wiele mniejszy i słabszy. Pamiętała krew na jego rozbitym łuku brwiowym, pamiętała jego zaciskające się pięści i determinację w oczach. Gdyby nie on, tamten dzień mógłby zakończyć się dla niej tragicznie. Od tamtej chwili byli nierozłączni, aż do dnia, gdy los ich rozdzielił. Rodzina Oliwii przeprowadziła się do innego miasta, a kontakt urwał się na zawsze. A teraz, po tylu latach, stał przed nią, złamany, zapomniany przez świat, a jednak wciąż ten sam Jonathan. Oliwia czuła, jak w jej wnętrzu ściera się sędzia i człowiek, urzędniczka prawa i mała dziewczynka, której kiedyś uratowano życie. W sali panowała cisza, wszyscy czekali na jej decyzję. Ale ona wiedziała, że ta sprawa nie będzie jak inne. Wzięła głęboki oddech, spojrzała na strażnika i, ku zdumieniu wszystkich, szepnęła: proszę wyprowadzić oskarżonego na chwilę. Potrzebuję przerwy. Jonathan spojrzał na nią z niepewnością, jakby próbował sobie przypomnieć, kim była ta kobieta, która właśnie zatrzymała czas. Ale Oliwia wiedziała, że potrzebuje chwili, by opanować emocje, zanim podejmie decyzję, która na zawsze zmieni ich oboje. Kiedy drzwi do sali sądowej cicho zamknęły się za Jonathanem, Oliwia pozostała sama ze swoimi myślami. Gdy opadła na krzesło, czuła się jak sparaliżowana. To nie był zwykły przypadek kradzieży, to było zderzenie z przeszłością, która nigdy nie została domknięta. Serce waliło jej w piersi, a palce nerwowo bębniły o blat biurka. Wzięła kilka głębokich oddechów, próbując uporządkować emocje, ale każda próba przypominała o bólu, jaki niosła ze sobą świadomość, że Jonathan, jej dawny bohater, skończył na ulicy, walcząc o przetrwanie. Nie mogła tego zignorować. Musiała dowiedzieć się więcej, zanim podejmie decyzję, której skutki mogą być nieodwracalne. Sięgnęła po telefon, drżącymi palcami wybrała numer starego znajomego, który nadal pracował w rejestrze miejskim. Wymieniła kilka szybkich zdań, podszytych niecierpliwością, i poprosiła o pełną kartotekę Jonathana Reede. Czekając na odpowiedź, wróciła myślami do dzieciństwa. Jonathan był dla niej jak starszy brat, choć byli w podobnym wieku. Chronił ją, dzielił się kanapkami, które sam dostawał od sąsiadów, kiedy jego własna matka nie miała siły przygotować mu jedzenia. Zawsze uśmiechnięty, zawsze gotowy do pomocy, choć sam żył w ubóstwie, którego Oliwia wtedy nie rozumiała. Przypomniała sobie ich rozmowy o marzeniach. Jonathan chciał zostać strażakiem, ratować ludzi. Był bohaterem jeszcze zanim dorósł. I teraz ten sam chłopiec, tylko o kilkadziesiąt lat starszy, znajdował się w najgorszym możliwym miejscu, w świecie, który nie znał litości dla słabych. Telefon zadzwonił, wyrywając ją z zamyślenia. Przesłała jej plik z historią życia Jonathana i ostrzeżeniem: nie zdziw się. Przejrzała dokumenty, a każde kolejne zdanie wbijało ją głębiej w krzesło.
Jonathan wychowywał się w rodzinie patologicznej, ojciec alkoholik, matka chora psychicznie. W wieku 16 lat trafił do poprawczaka za kradzież jedzenia dla młodszego brata. Po wyjściu próbował zacząć nowe życie, najpierw pracował jako pomocnik na budowie, potem jako ochroniarz w supermarkecie. Ale los nie był łaskawy. Stracił pracę, gdy sklep upadł, a niedługo potem zmarła jego matka. Odtąd zaczął powoli znikać z radarów społeczeństwa. Bez pracy, bez rodziny, z długami za leczenie matki, wylądował na ulicy. Przez lata tułał się po schroniskach, czasem znajdował dorywcze prace, ale nigdy nie na długo. A potem przyszła pandemia, która zmiotła resztki stabilności, jakie jeszcze posiadał. Kolejne linijki ujawniały aresztowania za drobne wykroczenia, spanie na ławce w parku, próby zdobycia jedzenia, odmowy opuszczenia prywatnych terenów. Żadnej przemocy. Żadnej agresji. Tylko walka o przetrwanie. Oliwia poczuła łzy napływające do oczu, gdy czytała ostatnią notatkę, zatrzymany za próbę kradzieży chleba i konserw w sklepie spożywczym. Wyglądał na wychudzonego. Nie stawiał oporu. To nie był kryminalista. To był człowiek, którego świat po prostu przestał zauważać. I wtedy przypomniała sobie coś jeszcze. Ostatniego dnia, kiedy widziała Jonathana, przysiągł jej coś, że zawsze będzie ją chronił, bez względu na wszystko. Była wtedy tylko dziewczynką, ale pamiętała jego słowa jak wyryte w kamieniu. Obiecuję, Liv. Nigdy ci się nic nie stanie. I teraz, ironicznie, to ona miała szansę chronić jego. Zerwała się z miejsca, gdy strażnik zapukał do drzwi, sygnalizując, że Jonathan jest gotów wrócić na salę. Oliwia kazała mu jeszcze poczekać. Miała plan. Przejrzała raz jeszcze akta i zauważyła coś jeszcze. Jonathan miał jedną osobę, która mogła za niego poręczyć, stary nauczyciel muzyki, pan Whitmore. Jeśli udałoby się go znaleźć, mogłaby zorganizować dla Jonathana szansę na zmianę życia. Nie chodziło już o wyrok. Chodziło o odkupienie. Chodziło o zamknięcie kręgu, który rozpoczął się tyle lat temu na zauliczce ich wspólnego dzieciństwa. Oliwia czuła, że nie jest to przypadek. Że być może los dał jej szansę, by odwdzięczyć się za wszystko, co Jonathan kiedyś dla niej zrobił. Wiedziała, że jeśli teraz się odwróci, zdradzi nie tylko jego, ale także siebie. Spuściła głowę i wyszeptała do siebie, nie pozwolę, żeby tak to się skończyło. A potem podniosła wzrok, pewna swojej decyzji. Gdy Jonathan wrócił na salę, spojrzała na niego inaczej, nie jak na oskarżonego, lecz jak na starego przyjaciela, którego życie domagało się sprawiedliwości, nie wyroku. Sala sądowa, która zazwyczaj była miejscem chłodnych decyzji i bezlitosnych werdyktów, w tej chwili stała się świadkiem czegoś znacznie większego, aktu człowieczeństwa. W chwili, gdy Jonathan ponownie wszedł do sali, a strażnik zamknął za nim drzwi, czas jakby się zatrzymał.
Oliwia czuła ciężar spojrzeń wszystkich obecnych, prokuratora, obrońcy, ławników i publiczności, która z ciekawością śledziła rozwój wydarzeń. Musiała zagrać tę scenę perfekcyjnie. Musiała zdecydować, czy być sędzią, chłodną, bezstronną, kierującą się literą prawa, czy być Liv, małą dziewczynką, której życie kiedyś zostało uratowane przez chłopca stojącego teraz przed nią, zniszczonego przez los. Walka w jej sercu była brutalna. Wyuczona bezstronność, latami budowana kariera, pozycja, reputacja, wszystko to mówiło jej, że musi trzymać się procedury, że prawo musi być równe dla wszystkich, bez względu na przeszłość. Ale jej serce, zranione i skruszone przez wspomnienia, krzyczało, on nie zasługuje na kolejną porażkę. Jonathan nie patrzył na nią. Patrzył w podłogę, jakby wstydził się swojego istnienia, jakby był przekonany, że jego los został już przesądzony. Oliwia z trudem przełknęła ślinę. Wyprostowała się w fotelu i odczytała formalne zarzuty. Jej głos drżał ledwie zauważalnie, ale tylko ona wiedziała, jak wiele kosztuje ją każde słowo. Oskarżony Jonathan Reed, stajesz przed sądem w związku z zarzutem drobnej kradzieży, zaczęła, ale po chwili zamilkła. Wzięła głęboki oddech i spojrzała prosto na Jonathana. Jego twarz, zmęczona i poorana zmarszczkami, nosiła w sobie historię cierpienia, którego nie dało się opisać słowami. Wiedziała, że jeśli ujdzie standardowy wyrok, Jonathan trafi do więzienia na kilka miesięcy. Tam, bez odpowiedniego leczenia i wsparcia, prawdopodobnie już by się nie podniósł. Byłoby to jego ostateczne złamanie. Ale jeśli zdecyduje się na inny krok, jeśli spróbuje mu pomóc, naraża siebie na oskarżenia o stronniczość, ryzykuje wszczęcie dochodzenia, a nawet utratę pracy. W głowie układała możliwe scenariusze. Może spróbować przekierować sprawę do specjalnego programu rehabilitacyjnego dla bezdomnych? Ale program ten miał surowe kryteria i wymagał osobistego poręczenia sędziego. Jej podpis musiałby zaświadczyć o przekonaniu, że oskarżony ma realne szanse na zmianę. Patrząc na Jonathana, nie miała wątpliwości, że warto spróbować, ale czy będzie w stanie to udowodnić przed komisją nadzorującą? Sala sądowa wypełniła się ciężką ciszą. Nawet najdrobniejszy szelest byłby teraz jak krzyk. Oliwia zamknęła oczy na ułamek sekundy, przypominając sobie tamto dziecięce spojrzenie Jonathana, spojrzenie pełne odwagi i bezinteresowności. Jeśli wtedy on nie zawahał się, by ją chronić, czy teraz ona mogła zawahać się, by uratować jego? Otworzyła oczy i podjęła decyzję. Powoli pochyliła się nad mikrofonem i wypowiedziała słowa, które zaskoczyły wszystkich. Zawieszam standardową procedurę rozpatrywania tej sprawy. Sąd zarządza przesłuchanie w sprawie skierowania oskarżonego do programu rehabilitacji społecznej. Na sali rozległ się szmer. Prokurator uniósł brwi ze zdziwienia, a obrońca Jonathana z trudem ukrywał ulgę.
Jonathan podniósł głowę, po raz pierwszy patrząc jej prosto w oczy. W jego spojrzeniu było coś, co sprawiło, że Oliwia musiała odwrócić wzrok, mieszanina niedowierzania, wdzięczności i czegoś jeszcze, może odrobiny nadziei. Jednak wiedziała, że to dopiero początek. Aby przekonać komisję, musiała przedstawić solidny plan rehabilitacji, schronisko, terapia, praca. Musiała też znaleźć poręczyciela, kogoś, kto znał Jonathana i mógł zaświadczyć o jego charakterze. Wiedziała, że jedyną osobą, na którą może liczyć, był pan Whitmore, nauczyciel muzyki. W ciągu kilku minut przerwy, którą ogłosiła, zadzwoniła do niego. Na szczęście, choć lat minęło wiele, Whitmore natychmiast sobie przypomniał Jonathana. To był dobry chłopiec, pani sędzio, powiedział z wyraźnym wzruszeniem. Zasługuje na drugą szansę. Słowa te były jak balsam na rozdrapane serce Oliwii. Wiedziała, że zrobi wszystko, by tej szansy nie zmarnować. Gdy ponownie weszła na salę, była gotowa. Wiedziała, że będzie musiała walczyć nie tylko z systemem, ale i z własnymi wątpliwościami, które wciąż szeptały jej do ucha, że być może łamie zasady, na których budowała całe swoje życie. Ale serce podpowiadało coś innego, czasem sprawiedliwość nie polega na ślepym przestrzeganiu litery prawa. Czasem sprawiedliwość wymaga odwagi, by zrobić to, co właściwe, nawet jeśli oznacza to ryzyko. Spojrzała na Jonathana raz jeszcze i dostrzegła w jego oczach coś, czego nie widziała u żadnego innego oskarżonego, cichą, głęboką wdzięczność i obietnicę, że jeśli tylko dostanie szansę, nie zmarnuje jej. Kiedy weszła do sali balowej, ubrana w elegancką czarną suknię, jej serce biło jak szalone. Dookoła słychać było stłumione rozmowy, brzęk kieliszków i dyskretne szepty. Sala była udekorowana złotymi girlandami, a ciężkie zasłony w głębokim błękicie dodawały wnętrzu dostojności. Wśród zaproszonych gości byli przedstawiciele władz miasta, pracownicy organizacji pomocowych i liczni beneficjenci programów wsparcia. Gdy rozpoczęła się ceremonia, Oliwia zasiadła przy honorowym stole, starając się zachować kamienną twarz, choć emocje targały nią od środka. Przemówienia kolejnych mówców zlewały się w jedno, aż wreszcie nadszedł moment, na który czekała, wręczenie specjalnych wyróżnień. Konferansjer z szerokim uśmiechem zapowiedział: proszę państwa, poznajcie historię człowieka, który pokazał, że upadek nie oznacza końca, a nadzieja może zakiełkować nawet w najbardziej niesprzyjających warunkach. Przed państwem Jonathan Reed. Sala wypełniła się brawami, kiedy Jonathan wstał od skromnego stolika na końcu sali i ruszył w stronę sceny. Był ubrany skromnie, czysta, choć prosta koszula, nowe spodnie, buty, które najwyraźniej były jeszcze sztywne od nowości. Ale w jego oczach nie było już rezygnacji. Była siła. Nadzieja. I coś, czego Oliwia nie widziała w nim wcześniej, duma. Podszedł do niej powoli, z lekkim uśmiechem, i wtedy ich spojrzenia spotkały się. W jednej krótkiej chwili cały świat zniknął, byli tylko oni.
Jonathan wyciągnął rękę, a Oliwia bez wahania ją ujęła. Ich uścisk był mocny, prawdziwy, naładowany emocjami, które nie potrzebowały słów. Za nimi publiczność wstała z miejsc i biła brawo, ale dla Oliwii i Jonathana czas zatrzymał się w miejscu. Oboje wiedzieli, że ten moment oznaczał coś więcej niż tylko symboliczne wręczenie nagrody. Było to zamknięcie pewnego rozdziału, naprawienie niesprawiedliwości, które przez lata dzieliły ich ścieżki. Jonathan odebrał statuetkę, prostą, ale piękną figurkę przedstawiającą Feniksa wznoszącego się z popiołów i przycisnął ją do piersi. A potem, ku zaskoczeniu wszystkich, poprosił o mikrofon. Nie jestem mówcą, zaczął niepewnie, jego głos łamał się ze wzruszenia, ale dzisiaj chcę powiedzieć jedno, nikt nie zasługuje na to, by zostać zapomnianym. Zrobił krótką pauzę, po czym dodał, w moim najciemniejszym momencie, kiedy nie wierzyłem już w nic, ktoś uwierzył we mnie. Ta osoba siedzi tutaj, przed wami. Dzięki niej zrozumiałem, że nawet jeśli życie rzuca cię na kolana, zawsze warto wstać. Wskazał na Oliwię, która wstała, cała na czerwono ze wzruszenia. Łzy napłynęły jej do oczu, ale tym razem nie wstydziła się ich. Były dowodem na to, że sprawiedliwość czasem ma ludzką twarz. Tego wieczoru, po oficjalnej części gali, Jonathan i Oliwia znaleźli chwilę, by porozmawiać prywatnie. Usiedli na zewnątrz, na kamiennej ławce w ogrodzie oświetlonym delikatnymi latarniami. Pamiętasz ten stary most? Zapytała Oliwia z uśmiechem. Jonathan roześmiał się cicho. Jak mógłbym zapomnieć? Oboje przez chwilę milczeli, wspominając dzieciństwo, które mimo trudów niosło w sobie prostą magię. Nigdy nie przestałem wierzyć, że kiedyś jeszcze spotkam kogoś, kto mnie zobaczy, powiedział w końcu Jonathan. Dzięki tobie odzyskałem nie tylko dom, ale też samego siebie. Kropka. Oliwia położyła mu rękę na ramieniu. To nie ja cię zmieniłam, Jonathan. Ty sam to zrobiłeś. Ja tylko przypomniałam ci, kim naprawdę jesteś. W ciszy, jaka zapadła, słychać było szum liści i odległe odgłosy miasta. Świat toczył się dalej, nieświadomy tej cichej chwili triumfu. Ale dla Jonathana i Oliwii to był nowy początek, początek życia, w którym przeszłość przestała być ciężarem, a stała się siłą. I choć oboje wiedzieli, że przyszłość nie będzie łatwa, wiedzieli też, że razem potrafią stawić jej czoła. Gala dobiegła końca, goście powoli rozchodzili się do domów, ale Oliwia i Jonathan pozostali jeszcze chwilę, patrząc w niebo usiane gwiazdami. Dwa dawne dzieciaki z biednej dzielnicy, teraz znów połączeni niewidzialną nicią przyjaźni, która przetrwała wszystko. Niezależnie od tego, co przyniesie jutro, wiedzieli, że w tym jednym momencie, tu i teraz, byli zwycięzcami.